Zastanówmy się na momencik tak zupełnie hipotetycznie, gdzie A I mógłby się idealnie sprawdzić. Kocha powtarzalność procesu, bo musi się uczyć, chce się uczyć i z tego czerpie całą wiedzę. Jakich obszarów mogłoby to dotyczyć? E, nie szukajmy za daleko, dobrze? Finanse i księgowość? H R-y? No przecież w finansach mamy ustawę o rachunkowości, mamy ustawę o vat, mamy ustawę o podatku dochodowym i tysiące innych przepisów, czyli jasne regulacje, czyli algorytm. Produkcja nie ma ustawy o produkowaniu, logistyka nie ma ustawy o przemieszczaniu towarów, a finanse mają, chociaż logistyka coś tam ma. Tylko czy na pewno mamy algorytm? Oj, chyba ci, którzy w to wiedzą, to wierzą, to nieźle błądzą. Niestety przepisy nie są tak precyzyjne, jakby się wydawało. Są niestety pełne luk, bubli, braków regulacji i podlegają interpretacji. Stwarzają pole do popisu dla doradców podatkowych, prawników i urzędników. A tych tylko przybywa. Czy tym grupom zależy, aby te pre-, przepisy były precyzyjne? Aby był jasny, jednoznaczny algorytm, co powinno się zadziać, w jakim przypadku, nawet jakby tych przypadków było miliony. Przecież A I sobie z tym poradzi. Po co? Kto ma w tym biznes, aby były precyzyjne te przepisy? Na pewno nie prawnicy i doradcy podatkowi. Jednak jakie te przepisy by nie były, w najbliższych latach czeka ich starcie z A I, bo tego procesu nie da się zatrzymać. Działy księgowości będą szybciej czy później wspierane przez A I. Niestety dział księgowości jest działem, który pieniędzy nie przynosi, jest działem usługowym, więc niechętnie wydaje się na usprawnienia w tym dziale pieniążki. No i tutaj z wdrożenia takich narzędzi A I może być kłopot ze zwrotem z inwestycji. Na razie wszystko, co jest związane z A I, jest po prostu drogie. Mówię to wprost, niech ktoś to w końcu powie. I niestety bardzo często, mówiąc bardzo delikatnie, zabawkowe. Ale na tym polega rozwój, że szybciej czy później staną się dojrzałe, użyteczne must have.